Siema wszystkim w kolejnym odcinku Zagrajmy w Wiedźmina. No i znajdujemy się w tej chwili przy Carmen, ponieważ tylko ten quest właściwie nam został do wykonania w tym momencie. Chodzi o właśnie Vincenta, który jest zamieniony w wilkołaka. Także nie odsuwaj się, kobieto.
Witaj, Wiedźminie. Wróciłeś z bagien szczęśliwie.
Hierofant poradził mi, jak usunąć likantropię. Muszę jednak wiedzieć, kim jest twój ukochany.
Nic z tego. Nie zdradzę ci tożsamości mojego ukochanego. Wolę już, żeby był wilkołakiem.
Przestań, Carmen. Wiem już, że to Vincent.
Błagam, nie rób mu krzywdy.
Spróbujemy mu pomóc. Słuchaj mnie uważnie.
Tak?
Rozmawiałem z Hierofantem o przypadłości Vincenta.
O!
Druid poradził, żebyś utkała koszulę z blekotu. Gdy Vincent nałoży ją na noc, zostanie odczarowany.
Tak zrobię.
Poczekaj tutaj. Zdobędę dla ciebie liście blekotu.
Będę czekać.
Czy ja... No, muszę... <laughs> Nie. A, ludzie, zabijcie mnie. Musiałem te trzy liście wydać na jakieś eliksiry wtedy. Ja... W tym momencie użyłbym bardzo dużo niecenzuralnych słów, ale jako, że nie chcę ich wypowiadać, to się powstrzymam. No dobra, powiem sobie tak na odczepnego. Kurwa mać. <laughs> No nie, no to... <laughs> A fuck. Co pewno nikt nie może mi sprzedać tych liści blekotu, nie? Żaden jakiś tam, nie wiem, alchemik czy coś. Liście blekotu, co? Może ktoś ma do sprzedania, no. Jak nie, no to będę musiał się wrócić na bagno. Oczywiście zrobię to poza odcinkiem, znaczy tak w przerwie. Ale kurde, no. Mogę ci coś dać? O, mogę mu dać żuchwę cmentary, okej.
Oto żuchwa cmentary.
Cmentary. Potężne zębiska, widzisz? Służą do łamania kości. Dzięki temu mogą dostać się do szpiku. Szpik to prawdziwy przysmak dla wszystkich trupojadów. 150 orenów za całą żuchwę. Dobra cena.
O, poziom dostałem. Hie, hie.
Dobra, czy ktoś może tutaj mi sprzedać coś fajnego? Podróżny, domokrążca, chłop... Nie, sprzedasz mi?
Teraz to nawet strach kupować ryby, bo czort wie, jak się przenosi zaraza.
Pani, ja chcę kurde 3 liście blekotu, nie macie tutaj ktoś do sprzedania. Ja się nie chcę na bagna wracać. Kobieto.
Strażnicy tylko się oglądają za spódniczkami, a w mieście coraz więcej bandytów.
O, zielarka, zielarko! Powiedz mi, że masz liście blekotu, powiedz mi to. Aaaa. Dobra, sorry. <laughs> Nie no kurde, to nie mam innego wyjścia, no muszę wracać na bagna i zebrać te blekoty całe. Kurde. No dobra, no to co, no ja tutaj zrobię przerwę, znaczy przerwę dla was, chyba tam, no nie wiem ile, znaczy nie odczujecie nawet tej przerwy, no dobra. Za to ja się będę musiał znowu nalatać za tymi liściami blekotu, bo wydałem je na kurde jakieś mikstury, no dobra. Czyli co, no widzimy się za chwilę. No okej, ludzie, już jestem, także mam te 5 liści, nawet 6 chyba mam. Także, no, mam nadzieję, że teraz już wszystko będzie ok. Wracamy do Carmen, oddamy jej te liście i zobaczymy, co dalej. Pewnie będę musiał przeczekać jeden dzień.
Tak?
Proszę, przyniosłem ci liście blekotu. Zrób z nich dla Vincenta koszulę, która przełamie klątwę.
Dziękuję, Geralt. Jeszcze dzisiaj Vincent pójdzie spać w nowej koszuli nocnej. Istne oberwanie chmury.
Okej, a to za ten czas, no nie wiem, no może do Zygfryda pójdę? Też był jakiś chyba quest z tym związany, nie wiem, Zygfryd tam jest? Mój pies tyle znowu. Tak. Na każdym odcinku musi być, bo to co to by był za odcinek bez mojego psa. Zygfrydzie.
Jak śmiesz tutaj przychodzić?
Zygfryd, opanuj się.
Nigdy. Po tym, co zrobiłeś w banku?
Ale ja...
Postarałeś się, żeby nie było dowodów w Wiedźminie. Zszedłeś na dół.
Przecież...
Pomogłeś im. Pomogłeś wiewiórkom wydostać się z banku. Znaleźliśmy ciała Kikimor. Scoia'tael nie poradziliby sobie sami. Gdyby nie prawo, sam bym cię załatwił. Jesteś głuchy czy głupi? Zostaw mnie w spokoju, zdrajco. Zejdź mi z oczu, elfi kolaborancie.
<laughs> Co za cham. Co za cham. A, to co tam siedź, gnoju. No to co ja mam zrobić teraz?
Muszę przekonać Scoia'tael lub zakon. Mam tam znajomego Zygfryda. To zajebisty znajomy, naprawdę. W życiu nie miałem lepszego. Gra w kości nie. No kurde, no nie zostało nam nic innego. No muszę poczekać to kurde. A Zygfryd, ty chamie. No dobra. Mam krzesiwo jakieś czy coś? Nie mam krzesiwo. No dobra. Nie mam zielonego pojęcia, co mam teraz zrobić, kurde, no. Przeczekam jakoś może następny dzień. Zobaczę, czy pomogło jej to lekarstwo. Znaczy, czy pomogło Vincentowi te liście. No ale na razie muszę się przespać w karczmie, no bo co zrobię? Ale tam mój pies kombinuje w tym tle. No kurde, chodź tu. No chodź, no i co kombinujesz, co? Połóż się, a nie kombinować będziesz. No. Dobra. Tak. Potrzebuję pokoju. Pokoju.
Chcę od...
Pstryk. O, talenty mam. Dobra, to sobie akurat wydam na te, co nam zostały. Ej, czemu nie mogę czwartego? Wytrzymałość na poziomie trzecim, serio? Dobra, to zrobimy tak w takim razie. I wytrzymałość na poziom trzeci. I dwa brązowe mi zostały. No to niech będzie tak. Okej. No i dość tam świtu. Tam, tam. Czemu, co to robi kura w ogóle? What the fuck? <laughs> Okej. Szkoda gadać, panie. Szkoda gadać. Dobra. Mam nadzieję, że kurde coś się ruszy z tą fabułą, bo ja nie mogę. Tutaj mi tylko Carmen została, to chyba... Nie wiem, czy to jest quest poboczny, czy główny nawet?
Tak?
Jak? Koszula z blekotu pomogła na likantropie?
Nie. To było straszne. Przemiana nastąpiła, jak tylko księżyc pojawił się na niebie. Vincent podarł koszulę i gdzieś uciekł.
Nie rozpaczaj, Carmen. Może inny sposób będzie bardziej skuteczny.
Tak?
Bywaj.
Ojej.
Wszystkich metod usuwania likantropii, tak? Czyli co jeszcze?
Pięknej bestii. Jakie były jeszcze inne? Wiecie co? Kurde... Nie, bo jestem teraz trochę w czarnym punkcie, także... Tutaj znowu na chwilę zrobimy przerwę. Ja sobie sprawdzę do poradnika, co muszę zrobić, bo trochę się, że tak powiem, zagubiłem. No i zaraz do was wrócę. Okej, już jestem, także chyba wszystko wiem. Na początek przejdziemy się do Vincenta, ponieważ musimy mu powiedzieć o... No musimy powiedzieć właśnie o tym, że Carmen się o niego martwi, że musi wybrać... Zresztą sami usłyszycie zaraz. A później, no niestety musimy iść do Yaevina, nie do Zygfryda, ponieważ stanęliśmy po jego stronie.
Witaj.
Także... Czy ja mogę coś z tą zrobić?
Są jakieś nowe zlecenia na potwory?
Już się tym nie zajmuję.
Aha, czyli do Vincenta muszę iść później, tak? Okej, bo tam były trzy sposoby wymienione. Pierwszy już właśnie zrobiliśmy, drugi był związany z jakimś alchemikiem. Zresztą wiecie co, dajcie mi chwilę, już nie będę przerwał nagrywania, szybko sobie sprawdzę. Już chwila, chwila, sekunda, dobra. Okej, czyli musimy iść do Kalksteina, tak? Który zrobi pewien eliksir. A Kalkstein powinien być u siebie. Powinien. Albo jest w wieży na bagnach. A to jeżeli jest w wieży na bagnach, to od razu się przejdziemy do Yaevina, więc to nie jest taki zły pomysł teoretycznie. Chociaż, wiecie co, wolałbym mieć... No dobra, najpierw teleport do wieży na bagnach. Dobra. Fajna sprawa ten teleport. Ła, jakie głośne, jakie głośne. Dobra, wychodzimy. Teraz oczywiście będę musiał znaleźć wyjście z tych niewidzialnych ścian zrobionych z krzaków. Ale jakoś damy radę. Dobra. Tu gdzieś powinien być Yaevinn chyba, tak? Gdzieś tu chyba. Albo się... nie wiem. <laughs> No dobra. W ogóle, Boże, co ja zrobiłem? Nie myślałem o tym, jest... <laughs> Po co ja wyszedłem z tej wieży, do Kalksteina miałem przyjść? Kalksteinie.
Tak?
Potrafiłbyś przyrządzić eliksir, który zlikwiduje klątwę likantropii?
Sam nie wiem. Nigdy nie próbowałem. Zrobiłem kiedyś magiczny napój dla damy zamienionej w sokoła, ale nie wiem, czy poskutkował.
Potrzebuję eliksiru dla wilkołaka. Ukochany pewnej młodej kobiety. Co się będę rozwodził, sam wiesz, jak to bywa.
Normalnie odmówiłbym, ale tyle ci zawdzięczam. Chwilę potrwa przeliczenie proporcji składników. Na szczęście aparaturę i komponenty mam na miejscu. Wpadnij później, zgoda? Muszę jeszcze raz przemyśleć tę formułę.
Jak ja nienawidzę słowa wpadnij później, przyjdź później. Ja pierniczę. O, tyle muszę czekać znowu. Dobra, to poszukamy jej wina za ten czas. Jej win powinien być chyba w tym obozie. Albo w obozie, albo w gaju druidów. Ale... Wiecie co, pójdę do gaju druidów, bo... Dobra, najpierw muszę znaleźć wyjście stąd. Na tym się skupmy. Tędy? O. Dobra. Znalazłem wyjście chyba. Chociaż z drugiej strony tu jest obóz, to sprawdzimy sobie. Ale wydaje mi się, że... No, to jest Scoia'tael, ale czy jest tutaj Yaevinn? O, widzę, że masz duże wojsko, kobieto. Powiem ci... <laughs> Dobra. No nie, no... Dobra. Drogę nie będą hamować. Płoń! Okej. No to co, biegniemy do... O, Miki Kikimora. Do Gaju Druidów. Tylko go sobie może zaznaczę. A, był zaznaczony, dobra. <laughs> Kikimora, nie chcę z Kikimorą walczyć. Tędy jakoś. Wiwerny, dużo wiwern. Dobra, poradziliście mi w ogóle gdzieś tam, żebym biegnął z tym mieczem w stylu grupowym, bo wtedy Geralt biegnie dwa razy szybciej. Więc okej, <laughs> okej, niech biegnie.
No dobra, faktycznie biegnie szybciej. Niech będzie. Tylko że on właśnie chowa po jakimś czasie ten miecz i to trochę irytujące jest. Dobra. Czy gdzieś tu jest Yaevinn?
Czas na modlitwę.
Skąd ja mam wiedzieć, gdzie on jest? Yaevinn, ty frajerze.
In Wetstrede Kemwen Kerme.
Gdzie jest Yaevinn? Panie, zaraz się zirytuję. Stop! Poradnik, pomóż mi jeszcze raz. Ja bez tego poradnika bym sobie nie poradził w tej grze bez kitu. Trochę dalej, trochę dalej. Albo nie aż tak daleko. Sorry ludzie za to chwilę, ale potrzebuję. Potrzebuję chwili. Tu jest? What? Czemu miałby być tam? Okej, no pisze mi, że jest tu gdzieś. Przy tej zawalonej wieży, no dobra. Przed chwilą tam byłem. O panie, dobry jak chleb, nie, <laughs> dobra. Dobra, biegnij Wiedźminie z tym mieczem. Biegnij, biegnij. Irytujące trochę, no ale dobra. A miałem tak blisko Zygfryda, to nie, fochnął się. Księżniczka, kurde. Nie, odejdź ode mnie. Jej wina tylko chcę. Czy tu gdzieś jest Yaevinn? Podobno jest. Ej, idź mi stąd. Dobra. Chodź tu. Dobra, ale ja nie mam pojęcia, gdzie tu ma być Yaevinn. No ja nie mogę. Nie wiem. Przy zawalonej wieży miał być, no. Idź mi stąd, głupi pająko, podobno nie wiadomo co, szukam jej wina. Wiecie co, chyba znowu zrobię tutaj przerwę i poszukam go samemu.
Bo ja go tutaj nigdzie nie widzę. Okej, co tam jest Scoia'tael? No Na co mi Scoia'tael? No dobra, no to zaraz się słyszymy. Okej, patrzcie, gdzie gnoja znalazłem. No kurde, frajer sobie u Vivaldiego siedział przez cały czas. O, żebym ja to wiedział, nie? Żebym ja to wiedział. Dobra.
Witaj ponownie, wilku.
Siema, frajerze.
Witaj. Widzę, że udało ci się wrócić.
A Vivaldi odzyskał lub wkrótce odzyska swój bank.
Dobrze to słyszeć.
Tobie nikt nie robił problemów tam, w mieście?
Nie. Faktycznie to dziwne.
Mam wrażenie, że ktoś cię chroni, Wiedźminie, a w bogów nie wierzę.
Zmieńmy temat.
Wilku?
Mam dla ciebie propozycję. Chcesz zniszczyć salamandrę?
To też Dh'oine i mieszają mi szyki bardziej niż inni. Mów.
Mam potężnych znajomych, którzy wiedzą, jak zniszczyć tę organizację.
Cóż, nie powiem, żeby mi na tym specjalnie zależało, ale ty nie odmówiłeś mi pomocy.
To znaczy, że ich wysłuchasz?
Tak, wilku. Podaj tylko czas i miejsce.
Karczma Nowy Narakort w Wyzimie Handlowej.
Wyzima jest pilnie strzeżona, ale znajdę sposób. Dla ciebie. Do zobaczenia na miejscu, wilku.
Czekaj na nasz sygnał.
Okej, a więc, no... Kurde, żebym wiedział, że gnój siedzi tutaj u tego Vivaldiego, to byłoby o wiele prościej. Ale nie, po co mi powiedzieć? O, jaki lok. <laughs> Dobra. No to co, no z powrotem do Kalksteina jedziemy. Kalkstein. Okej, do wieży na bagnach. I czy ty skończyłeś robić tą miksturę całą, co? Powiedz mi.
Przygotowałeś już eliksir?
Jest gotowy, ale nie gwarantuję poprawnego działania. Młoda dama musi go podać na własne ryzyko. Aby mieszanina zadziałała, nasza dziewica musi jeszcze uronić do niej łzę.
Moment, nie było mowy o żadnej dziewicy.
Jak to? Mówiłeś o młodej pannie i odniosłem wrażenie, że ona i zarażony lykantropią nie są jeszcze związani ślubem.
Kalkstein, wyszedłbyś czasem z laboratorium. W jakim świecie ty żyjesz? Gdzie ja znajdę dziewicę?
Też mi coś. Łza dziewicy jest nieodzowna. Życzę powodzenia.
Co za geniusz.
A może jednak Rubedo będzie lepsze?
Aż mi go trochę... No dobra, aż mi go trochę żal, szczerze mówiąc. Dobra, wracamy. Wracamy. Tak, do laboratorium Kalksteina. No musimy znaleźć dziewicę, tak? Aha. No to będzie trochę trudne. <laughs> Okej, no więc. Z tego co wiem, są dwie możliwości. Jedną jest jakaś pielęgniarka pracująca w szpitalu, a drugą jest, co jest ciekawe, Zygfryd. Czemu Zygfryd jest dziewicą? Nie wnikam, nie wiem, nie znam się. Może w tych czasach były jakieś dziwne metody, czy coś, ale w każdym razie Zygfryd jest dziewicą. Ale jednak wolałbym wziąć od tej pielęgniarki, która powinna być chyba w szpitalu, no kurde. To miałoby sens. Czy jest tu jakaś pielęgniarka? Jest jakaś w sumie. Nawet dwie.
Mogę w czymś pomóc?
Wybacz moją impertynencję, ale chodzi o bardzo ważną sprawę. Potrzebuję łzy dziewicy, żeby zdjąć klątwę nałożoną na pewnego człowieka.
To zaskakująca propozycja.
Pomyślałem, że możesz mi pomóc.
Cóż, pomaganie ludziom to moje powołanie. Tak się składa, że trafiłeś na odpowiednią osobę. Niech będzie. Uronię dla ciebie łzę.
Dziękuję.
Ech, takie życie, no. Takie życie dziewicy. Jacyś białowłosi mężczyźni przychodzą i chcą łzę, no. Takie życie. Dobra, ale w każdym razie możemy już zanieść ten eliksir Carmen. I z tego co wiem, to nie zadziała. Zadziała dopiero trzeci sposób. No ale musimy jednak zanieść ten eliksir. Tak więc masz, Carmen. Nie, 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 ty tam nie wchodź, Geralt.
Poprosiłem znajomego o magiczny eliksir przeciw likantropii. Weź go, powinien pomóc.
Dziękuję, Wiedźminie. Jak mogę ci się odwdzięczyć?
W prosty sposób. Nie rozgłaszaj na mieście, że podjąłem się zlecenia za darmo. To by zepsuło moją reputację.
Dziękuję. Idę zanieść lekarstwo Vincentowi.
Ha, no i tak. A muszę się przespać. Ile nam zostało czasu? No już się czas skończył. Więc spróbuję tak na szybko ten quest zrobić jeszcze. Potrzebuję pokoju. Korczmarzu.
Chcę.
Pstryk. Do świtu. Okej. No i sprawdzimy, czy zadziałało. Oczywiście ja wiem, że nie zadziałało, ale sprawdzić trzeba. Także chodź tu.
Tak?
Jak? Magiczny napój pomógł?
Wymieszałam go z winem i dopilnowałam, żeby Vincent wypił wszystko. Potem czuwałam nad nim, ale to w niczym nie pomogło.
Trzeba spróbować innej metody.
Tak?
No i dopiero teraz właśnie ta właściwa opcja nam się odblokowała.
Ludzie bajają, że prawdziwa miłość pomaga przemienić bestię w człowieka.
Ale przecież my się kochamy. Nawet bardzo często.
Myślę, że w tych bajaniach słowo miłość ma jednak inne znaczenie niż nocne harce.
Kiedy ja wiem, że Vincent mnie nie kocha. Czasami w gniewie nazywa mnie ostatnią kurwą.
Carmen.
Wiem, że jestem dziwką. Ale dla niego mogłabym być jak inne dziewczyny, założyć jasną sukienkę i wybrać się w święto do kaplicy. Psia krew, mogłabym się nawet nauczyć haftów.
Posłuchaj, Carmen. Vincent musi chcieć przestać być wilkołakiem.
On ciągle się waha. Jest rozdarty między mną a pracą.
Musi zdecydować, co w życiu jest ważniejsze.
Wiedźminie, proszę, idź na posterunek i porozmawiaj z nim o tym.
Okej, a więc to jest no właśnie to ostatnia sposób usuwania lykantropii, trudne słowo. No i cóż, mamy w tym momencie dwie opcje do wyboru. Możemy albo mu doradzić właśnie wybrać miłość i w tym momencie odczarujemy go, albo wybrać samotność i w tym momencie Vincent dalej byłby wilkołakiem.
Witaj.
Carmen prosiła, żebym z tobą pogadał.
Najpierw Wiedźmin detektyw, teraz Wiedźmin terapeuta.
Będę się streszczał. Carmen nie chce, żebyś był wilkołakiem.
O co ci chodzi? Przecież to nie ode mnie zależy.
Mogę odczynić klątwę, ale to ty musisz tego chcieć. Chcesz być z Carmen?
Wiedźminie,
Czy dla Carmen zrezygnujesz ze swej siły i nadludzkich możliwości?
których używam do walki ze złem.
I które kiedyś cię przerosną? Jeszcze masz wybór. Zastanów się dobrze.
Zastanowię się, Wiedźminie.
Miłość ma wielką moc, ale
Musi być prawdziwa.
Powinienem za jakiś czas odwiedzić Carmen i powiedzieć. Znowu za jakiś czas, przyjdź później za jakiś czas i tak dalej, i tak dalej. No dobra. Okej, także w tym momencie skończymy sobie odcinek. To już jest naprawdę sama końcówka trzeciego rozdziału. To spotkanie, które będziemy mieli z Yaevinnem, Triss i Leuvaardenem, będzie właściwie końcówką rozdziału trzeciego. Będzie potem jeszcze jedna sprawa, ale to już nie będę mówił dokładnie co. Także tutaj się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.